Cześć, witajcie w naszym kolejnym filmie. Tym razem będzie o herbacie z mlekiem. No i to jest coś, co właściwie my nie pijemy herbaty z mlekiem na co dzień.
No właśnie. Zdarza ci się czasem?
Mnie się nie zdarza, ale zdarza się mojemu synowi. Mój syn uwielbia herbatę z mlekiem.
O widzisz, mnie się zdarzy sporadycznie. Czasami lubię spróbować, jak ta herbata będzie smakowała z mlekiem.
No, ja myślę, że to jest taki bardzo szeroki temat. Mam nadzieję, że też będziemy w stanie go wyczerpać na tyle, ile będziemy mogli, na tyle, ile nam wiedza pozwala. No i właśnie, pytanie jest takie, czy herbata z mlekiem, czy mleko z herbatą?
A to pytasz o proporcje.
Pytam co pierwsze.
<laughs> A to kontrowersyjnie zacząłeś tutaj od kwestii, która dzieli Anglików <laughs> mocno. No właśnie. Savoir vivre mówi jasno. Najpierw herbata, a do niej mleko.
Najpierw herbata. Ale nie było tak od początku.
Tak, na samym początku to nie wiemy, jak było. Bo generalnie herbata z mlekiem, jak mówiłem w filmiku właśnie o dodatkach do herbaty, o mleku, cukrze i cytrynie, wywodzi się z Francji, dopiero później zawędrowała do Anglii. No i faktycznie chyba najpierw było mleko, potem herbata.
Najpierw mleko, a później herbata, dlatego że... I to były takie dwa czynniki. Pierwszy dotyczył niskiej jakości porcelany, z której było używane, tak, to mleko i później dolewana herbata.
Tak. Ale tutaj też się spotkałem z dwoma wersjami tego. Jedna była taka, że z wysokiej jakości porcelaną, co mi się trochę nie spina, no bo wysokiej jakości porcelanie nic by nie zaszkodziło takiego, że wlejemy najpierw gorącą herbatę, potem mleko, czy jakkolwiek na odwrót.
Nie spinało. Tak.
No a właśnie druga wersja, że ludzie mieli słabej jakości jednak te naczynia, tak? I mogły pęknąć pod wpływem gorącej herbaty, tak?
Tak, dokładnie. No i ten drugi czynnik to był związany z wytrącaniem się, czyli czasami ze zwarzeniem się mleka, jeśli dodawano do gorącej herbaty mleko, mleko, które było już nie pierwszej świeżości, bądź mleko niepasteryzowane.
Mhm. Mhm.
No i bardzo często obserwowane było jednak no, wytrącenie się tego takiego serka.
Tak jest. Więc ty masz tutaj piękną filiżankę. Widzę, że będziesz pił zgodnie z savoir-vivrem brytyjskim.
Tak.
Więc no muszę ci nalać najpierw herbatę.
<laughs> Chciałbym.
Mów ile, bo to też jest ważne. Ile później chcesz tego mleka sobie dolać.
Ja myślę, że tak klasycznie 1/4, czyli 25% będzie mleka.
Czyli jakoś tak tyle ci nalać, żeby się jeszcze zmieścił.
Dokładnie.
Okay.
Otóż, jak już jesteśmy przy proporcjach, wszyscy mówią, że to jest kwestia gustu.
Mhm. Zdecydowanie, tak. No to jest nawet takie fajne w internecie można znaleźć wykresy, różne Różne moce brytyjskiej herbaty z mlekiem, od różnych kolorów, taka tęcza wręcz, znaczy tęcza, no generalnie to są kolory od bieli do brązów jakichś, ale gradacja taka, od tego w zależności jak jest mocna, więc no.
Mhm, mhm. Dokładnie. No tak, ale ta proporcja zazwyczaj jest mniej więcej od 1/6 do 1/4.
Mhm. Mhm.
No tak dość sporo tutaj można powiedzieć, mieć opcji.
Mhm.
No i w związku z tym tak naprawdę ta herbata, ona może smakować zupełnie inaczej, jeśli się doda właśnie 25% mleka, a zupełnie inaczej, jeśli będzie tego mleka znacznie mniej.
Mhm.
I co ciekawe, wspominałeś niedawno o parzeniu właśnie herbaty z mlekiem i dodawaniu do niego, do herbaty mleka w takiej naprawdę symbolicznej ilości.
No tak. Tak. Mieliśmy filmik o parzeniu w zestawach kiperskich i ten standard ISO 3103 zakłada również testowanie herbaty z mlekiem. I wtedy takiego mleka dodaje się jedynie 2,5 ml na 150 ml herbaty. Naprawdę to jest jedna łyżeczka chyba. Taka jedna łyżeczka w zasadzie.
2,5 ml to jest nawet mniej niż jedna łyżeczka.
No właśnie, więc to jest symboliczne. Tylko do sprawdzenia no bardziej herbaty jednak, jak ta herbata generalnie działa z mlekiem. Jak już przejdziemy do chemii, trzeba powiedzieć, że ta relacja mleka z herbatą następuje już na poziomie molekularnym.
Mhm.
Więc to nawet niezależnie od tego, ile tego mleka jest, nawet przy takiej ilości niemal homeopatycznej, tam zachodzą reakcje chemiczne.
No tak, ale zdecydowanie taka bardzo niewielka ilość mleka no nie powoduje jednak takiej zmiany smaku jakby takiej drastycznej, tak?
Mhm. Mhm.
No rozumiem. <laughs> Można i tak.
Ja tak sobie pewnie naleję tutaj ile?
<laughs>
5% może tego? Może 10%?
No myślę, że tak. Myślę, że 5, coś takiego.
Więc
No.
to będzie takie bardziej builder's tea, taka mocna brytyjska herbata z mlekiem, którą piją od budowlańców, którzy <laughs> taką herbatą się raczyją.
Mhm. No tak. Co ciekawe, tradycja angielska właśnie parzenia herbaty nie jest jedyną tradycją picia herbaty właśnie z mlekiem.
Mhm.
Bardzo często zarówno w Indiach to jest chai masala, gdzie właściwie no oprócz mleka i herbaty, ale herbaty już zagotowanej, takiej bardzo, można powiedzieć, już bardziej takiego wywaru z herbaty, dodaje się mnóstwo przypraw.
Mhm.
Oczywiście no, mamy tutaj nawet też w herbaciarni, tak, opcję
Mhm.
Po prostu skosztowania sobie takiej chai masali i to jest naprawdę świetna, świetna opcja dla osób, które chcą się rozgrzać, chcą no właśnie takiej pełnej, intensywnej smakowo herbaty.
Mhm.
No ale również jest herbata tybetańska.
O, tak, to już.
Masło, sól. <laughs> No, ja myślę, że zrobimy taki filmik, po prostu no, pewnie nie zdobędziemy masła jaka, ale będziemy próbować zrobić taką herbatę tybetańską.
Ale będziemy próbować.
No, co ciekawe, akurat w przypadku herbaty tybetańskiej, ona jest bardzo słona. To nie jest, że to jest tak troszeczkę tej soli, tylko ona jest mega słona.
No tak.
Ja mam pewne przypuszczenia, dlaczego to tak się robiło, tak? Jeśli chodzi o przesalanie tego typu herbaty. No ale to jest akurat kwestia bardziej nie kulturowa, tylko bardziej funkcjonalna. Ale co do właśnie herbaty z mlekiem. Z mlekiem czy ze śmietanką? Jak tłuste musi być to mleko, żeby to było idealnie, można powiedzieć, smaczne?
Widzisz. Szczerze mówiąc, nie wiem. Wiem, co mówi na ten temat chemia na przykład.
Mhm.
Że na przykład mleko chude wiąże więcej katechin w naparze. Więc w związku z tym paradoksalnie to mleko chude będzie bardziej tłumiło jakieś gorzkie smaki na przykład w herbacie.
Mhm.
Ale czy jest jakaś zasada? No jak już mówimy o różnych wersjach tej herbaty z mlekiem, ze śmietanką, no jest herbata wschodniofryzyjska, gdzie dodaje się zdecydowanie śmietankę bardzo tłustą.
Mhm.
Odrobinę tylko tej śmietanki tłustej. Myślę, że to też jest kwestia preferencji, tak ostatecznie. Czy mleko, czy śmietanka? Ja osobiście chyba bym bardziej preferował mleko. <laughs>
Mleko. Ja niedawno słyszałem, akurat miałem taką rozmowę rekrutacyjną, pani wróciła z Anglii, no i właśnie opowiadała, że no nie może się odnaleźć tutaj z tymi smakami herbat z mlekiem, no ale podkreślała, że to musiało być mleko 1,5%, oczywiście zimne, a nie podgrzane.
Mhm. Mm. O tak. Ale jak już mówimy mleko zimne, ciepłe, nie wspomnieliśmy jeszcze o bawarce.
Tak, w bawarce, a tylko na Yunnanie.
O, proszę.
To było coś, co odróżniało trochę specyfikę herbaty z mlekiem takiej angielskiej, no bo jednak bądź co bądź do herbaty angielskiej używa się zdecydowanie innych herbat, nie herbat chińskich, herbat głównie indyjskich, tak, ze Sri Lanki.
Mhm. Tak.
Może czasami coś tam jest jakaś domieszka Kenii, ale to w tych takich nowoczesnych już mieszankach właśnie English Breakfast.
Tak, tak. Mhm. Też były mieszanki z kimunem, ale to kimun był tam raczej częścią tylko tej mieszanki.
Mhm.
No do dzisiaj wielu naszych klientów na przykład nam zgłasza, że Yunnan Złoty świetnie z mlekiem, do mleka pasuje.
Mhm.
No na pewno musi to być herbata mocna, więc Yunnan pasuje, odmiana wielkolistna, tak samo Assam. Assam pasuje, Darjeeling nie pasuje, dlatego też trochę Darjeeling wśród Brytyjczyków
No, zdecydowanie.
przeszła ta moda na Darjeeling, bo to jest herbata za lekka, zbyt kwiatowa taka do picia jako czysta właśnie.
Mhm.
Zdecydowanie do picia jako czysta.
Mhm.
Ale bawarka to ciepłe mleko, tak, prawda? To jest tak chyba główna różnica między bawarką a herbatą z mlekiem po angielsku.
Przede wszystkim no to kwestia samego dodatku tego mleka jako mleka bardziej pełnotłustego, z tego co pamiętam.
Mhm. Aha.
Bo bawarka ewidentnie tutaj ona miała jakby, ona była trochę bardziej tłustsza. Jak mówimy o herbacie angielskiej, to chude mleko, tak jak mówisz, bo to 1,5% to jest chude mleko.
Mhm. Mhm.
1,5, no może 2, w naszych warunkach jest to bardziej popularniejszy zakup mleka.
Mhm.
Natomiast mleko właśnie 3,2, 3,6, 3,9, ono ma już dość sporo tego tłuszczu. No i tak samo jest kwestia obecności też białka. Właśnie niesamowite jest to, że w przypadku herbaty z mlekiem, to jakby tutaj jest jakby lawirowanie między kwestią tłuszczu i białka.
Mhm.
Że to są mechanizmy, które po prostu oddziaływują na smak tego naparu.
Tak jest, bo ja tutaj będę taką może osobą, która trochę będzie wtrącała jakieś nudne fakty chemiczne.
Ale tego też oczekujemy.
Mleko jest zawiesiną tak naprawdę.
<laughs>
Jak się popatrzy na nie pod światło, to się okaże, że to nie jest takie zupełnie stuprocentowo jednorodne. No i tam mamy właśnie oczywiście białka, tłuszcze. I te białka, tłuszcze w mleku tworzą takie zbitki. Białka z tłuszczami. I głównie właśnie te zbitki białek i tłuszczy łączą się w herbacie z katechinami. I to w głównej mierze wpływa na smak herbaty. Wpływa na to, że herbata staje się mniej gorzka, bo właśnie katechiny i kofeina są główne gorzkie składniki w herbacie i z oboma tymi składnikami herbaty mleko się łączy.
No i ten smak jest dzięki temu trochę wygładzony.
Zdecydowanie jest wygładzony, tak.
Dlatego dzieci wolą herbatę z mlekiem, przynajmniej pewnie większość, no bo jest ona bardziej lepsza w przyswojeniu, tak?
Mhm. Tak.
Takiego naparu.
No tak. I wracając do bawarki, no pamiętam, jak moja babcia robiła mi bawarkę, to tam było więcej mleka chyba niż herbaty nawet.
Mhm.
Czy to też jest standard taki dla bawarki? Że to jest raczej inaczej niż w herbacie angielskiej, gdzie to jest herbata z mlekiem, to bawarka to jest herbata i mleko, czy nawet mleko z herbatą?
Tak, no tak jak rozmawialiśmy, że te gusta są bardzo różne, są bardzo indywidualne czasami, ale no, w mojej ocenie tam jest oczywiście bardzo dużo mleka, dlatego że jest to bardzo tłuste.
Mhm.
W sensie jakby z punktu widzenia jakby takiej pełni naparu.
Mhm.
I tutaj bliżej mi z tą bawarką właśnie do takich herbat, chociażby do chai masali, która jest bardzo gęsta, bardzo intensywna.
Mhm.
I faktycznie jeszcze te przyprawy podbijają to wszystko.
Mhm.
W herbacie z mlekiem, takiej można powiedzieć standardową, nie wiem, pitej do śniadania, zdecydowanie jakby tutaj ten smak jest uzależniony właśnie od tego tłuszczu i od tego białka.
Mhm.
Ta proporcja jest zdecydowanie większa w przypadku bawarki, dlatego że ta tłustość, ta esencjonalność jest jakby takim trochę też wyznacznikiem, można powiedzieć, smaku.
Mhm.
Przynajmniej dla mnie. Tutaj, na przykład tak jak dzisiaj piłem tą herbatę, tak, z mlekiem, w tych proporcjach to były proporcje już, no, 1/4 to jest całkiem sporo.
Mhm. To już jest istotna
To jest istotna część.
część.
Natomiast tutaj, w tym przypadku, i to jest też jakby kolejny czynnik, że im więcej mleka powoduje to szybszą możliwość napicia się tej herbaty. No akurat mój syn to wielokrotnie podkreślał, że no tutaj doleję sobie mleka, bardzo często na przykład do jakichś, pamiętam, do szancza dolał mleka.
Mhm. Mm.
No i <laughs> dla mnie to był problem, albo Meijan Hongcha z mlekiem. <laughs>
O, kurczę, ale szanczę jestem sobie w stanie wyobrazić. To jest herbata, przynajmniej zeszłoroczna szancza była taka dosyć pełna, trochę cięższa i tam by to pasowało, ale Meijan Hongcha.
No, jest wiele herbat, które akurat mój syn no, pił z mlekiem, ale to jest jakby taka możliwość, tak, że robimy gorącą herbatę, ale po wlaniu mleka jesteśmy w stanie ją bardzo szybko po prostu wypić, tak?
Mm. Mhm. No na pewno. Z tą chai masalą, a właściwie masala chai, <laughs> mówiąc w prawidłowej składni w Indiach.
Czyli chai tea.
<laughs> Chai, tea, herbata, herbata, najlepsza, moja ulubiona.
No tak.
Masala chai, czyli herbata z przyprawami, dosłownie tak to tłumacząc. To jest wymysł indyjski, ale modyfikacja herbaty z mlekiem przywiezionej tam przez Brytyjczyków.
Przez Brytyjczyków.
Tak, która nie spodobała się Hindusom, mówiąc delikatnie, i musieli ten zwyczaj picia herbaty zmodyfikować pod siebie, więc oczywiście w Indiach bardzo lubią przyprawy, lubią pikantne potrawy, więc naturalna kolej rzeczy do herbaty z mlekiem dodali przyprawy różne w zależności od regionu Indii, więc tych przepisów na masala chai też jest w Indiach mnóstwo.
Ale co mówi też chemia w kwestii tej proporcji herbaty do mleka? Generalnie mimo tego, że mleko, że te tłuszcze i białka łączą się z katechinami, to badania pokazały, że stężenie katechin we krwi po spożyciu herbaty z mlekiem czy bez mleka generalnie było takie same. Statystycznie nieistotne różnice występowały. Tak samo jest z kofeiną. Mleko sprawia, że kofeina staje się tak jakby niedostępna dla naszych kubków smakowych. Ona jest tak jakoś związana, odizolowana, że kubki smakowe nie wpływa na ten gorzki smak, ale jest w pełni przyswajana przez organizm, więc herbata z mlekiem pobudza tak samo jak herbata bez mleka.
Mhm.
Ale ciekawsza rzecz dzieje się z L-teaniną, gdzie gdy mleka jest mało, w okolicach 5%, to nie zanotowano żadnych zmian w poziomie przyswajanej L-teaniny.
Mhm.
Natomiast gdy zwiększono te proporcje czterokrotnie, do około 20% mleka, poziom L-teaniny spadł dziesięciokrotnie.
Mhm.
I to jest jeszcze nieprzebadane do końca zjawisko, nieprzebadana zależność, ale
Może to być kwestia jakiegoś wiązania po prostu, tak?
na pewno.
No bo no, aminokwasy no, są takimi związkami bardzo cennymi, tak?
Mhm.
Wiemy o tym, że bardzo mocno też wpływają, tak, na organizm. Natomiast jakby też potrafią wiązać się z różnymi receptorami i tutaj to może być kluczowe, jeśli chodzi o mleko, no bo samo mleko i tutaj no, ja chciałbym podkreślić jakby też jedną bardzo ważną rzecz, że jest około 30% osób, które nie mogą pić herbaty z mlekiem.
Mm.
Nie mogą pić. Jest to związane z tym, że obecność kazeiny, czy też czasami laktozy w mleku, no, powoduje u nich bóle brzucha.
Mm.
I tutaj, co chciałbym też podkreślić, osoby, które nie mogą pić herbaty z mlekiem ze względu na właśnie obecność laktozy, mogą to no, spróbować zamienić, tak, jakby na jakieś inne mleko, chociażby roślinne, owsiane, sojowe, aczkolwiek to jest zupełnie inny smak. To jest już no, <laughs> coś zupełnie innego.
No tak.
Zresztą też mleko sojowe, czy też napój taki bardziej sojowy, no bo jest zdecydowanie no, czymś innym.
Czymś innym. I inne są te reakcje chemiczne między dwiema substancjami.
Tak.
Fajnie, że są coraz więcej opcji dla wszystkich.
No właśnie, no i jeszcze jest opcja picia herbaty z mlekiem, ale herbaty zielonej.
Mhm.
Herbata zielona z mlekiem. Trudno by było sobie wyobrazić jeszcze kilka lat temu jakąś herbatę typu Gunpowder, czy jakąś herbatę <laughs> Longjing. No to jest w ogóle To się w ogóle nie łączy, tak, nam w głowach, tak?
Mhm.
Ale już
Mhm.
matcha z mlekiem, no to jest coś, co zdecydowanie się rozpopularyzowało w ostatnich latach bardzo mocno.
No tak, pewnie matcha z mlekiem, matcha latte jest teraz bardziej popularne.
Popularna niż bawarka.
Statystyk nie mamy, ale pewnie więcej osób pije matcha latte niż matchę klasyczną.
Tak. Mhm, tak.
Tak mi się wydaje.
Wydaje mi się, że właśnie ta postać herbaty matcha, w sensie właśnie to w jaki sposób ją parzymy, ona na pewno zdominowała. Bo tutaj z tego, co rozmawiamy z ludźmi, najwięcej osób pije ją zdecydowanie z mlekiem.
Mhm.
I to jest po prostu wiodąca postać tego typu przyrządzania po prostu naparu.
Mhm.
No i teraz jest kwestia również spieniania tego mleka.
Mm.
Że bardzo często w przypadku takiego naparu, który jest składający się z bardzo gęstej zawiesiny herbaty matcha i jest dodatek mleka spienionego, no to to jest jakby już zupełnie wygładzony ten smak.
Mhm. No tak.
I on jest oczywiście już bardzo zmieniony też, tak? Ale to spienianie, sami wiemy, jak dobrze się potrafi to wszystko łączyć, prawda?
Tak, jest to bardzo udane, można powiedzieć, połączenie. Wiem, że wiele osób tego podchodzi do tego bardzo ortodoksyjnie i nie akceptuje zupełnie tego matcha latte. Ja generalnie piję herbatę matcha tylko czystą. Czasami zdarzy mi się spróbować troszkę matcha latte, ale uważam, że to jest bardzo fajny napój, bardzo udany napój. No może nawet lepszy w tym wypadku z mlekami właśnie typu owsianym.
Mhm. Tak, no owsiane tutaj jakby bardzo polecamy.
Tak, ten roślinny smak tego napoju owsianego mi się z tym roślinnymi smakami herbaty matcha po prostu lepiej trochę łączy niż mleko tradycyjne krowie.
Mhm.
Ale tak może teraz robiąc już taką klamrę, zaczęliśmy trochę od historii, od tego, gdzie zaczęto pić herbatę.
Mhm.
No początkowo powiedziałeś, że dla nas to jest nie do pomyślenia, Longjing gunpowder z mlekiem, ale gdy herbata przybyła do Europy, to była to na równi zielona i dopiero później coraz więcej czarnej i ona też już wtedy była pita z mlekiem.
Tylko zielona. <laughs> Tak.
I też robiąc klamrę o tym wlewaniu mleka jako pierwsze, jako drugie, chyba widzimy tutaj istotną też zmianę historyczną właśnie, którą wywołały torebki.
Mhm.
Saszetki, herbata ekspresowa po prostu. Gdy Brytyjczycy przeszli na parzenie herbaty, no już praktycznie <laughs> można powiedzieć w 100% na torebki, bo Bo jednak herbata liściasta w Wielkiej Brytanii nie jest już popularna. No to nie da się dodać mleka jako pierwszego praktycznie, no bo jak dodać mleko i później wodę i do tego włożyć torebkę, to już będzie za niska temperatura parzenia.
Torebkę. <laughs> Żeby się zaparzyło, tak, tak.
W ogóle jak ta herbata się będzie parzyła w tym mleku, to już ciężko stwierdzić z punktu widzenia chemicznego. No więc tutaj forma herbaty wymogła już praktycznie to dodawanie mleka do herbaty, a nie nalewanie mleka jako pierwszego i dolewanie herbaty, co umożliwiała herbata liściasta i co umożliwiało parzenie w czajniczku. Duża część tych faktów chemicznych, które tutaj przytaczałem, pochodzi z książki Steeped: The Chemistry of Tea, wydanej przez Royal Society of Chemistry, które zresztą w swoich standardach parzenia herbaty poleca dodawać mleko <laughs> jako pierwsze, więc tutaj mamy trochę takie starcie nauki z praktyką tego, co radzi nauka, a co dyktuje nam praktyka życia codziennego.
Mhm.
Dajcie nam też znać, czy bylibyście zainteresowani na przykład testem, jakimś ślepym testem herbat, naszych herbat z mlekiem, różnych herbat z mlekiem, albo na przykład ślepym testem herbata mleko pierwsze, mleko drugie.
Mhm.
Czy bylibyśmy w stanie rozpoznać te różnice?
No to co? Dziękujemy. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.